Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Misia i mam wam coś do powiedzenia. Dobra, ogólnie to ze mną gra, y, tutaj jest moja koleżanka, tu jestem ja i w ogóle nie zwracać na mojego skina. Y, dobra, no to tak. Dobra, to moja koleżanka napisała: hejka wszystkim, jestem Nikola. I Nikola, pozdrawiam ciebie. Dobra, ustawię was tak, okej. I ogólnie będę nagrywać o Roblox i tak podobne rzeczy, bo ogólnie mm, ja o Roblox bardzo dużo kiedyś lubiłam nagrywać i w ogóle grać. I ogólnie na TikToku też będę nagrywać, ale na TikToku nagrywam po prostu o tańcach. I no ogólnie. No i źle wybrałam, a gram w taką grę. No nie napisałam, więc no <laughs> źle. I ogólnie kończę ten filmik. Mam yy, nadzieję, że przyjmicie mnie dobrze. I dobra, pa!